Zaczniemy odcinek na poletku badawczym, ale za kilkanaście sekund ruszymy z tematem zakwaszania wody. Pierwsza z historii będzie temat kwasu azotowego. No i w poprzednim odcinku mówiłem Tobie o nieudanym sezonie, że mi odbiło. Ambicja chyba mi do głowy uderzyła, że za dużo tych nawozów sypałem i troszeczkę plantację uszkodziłem. Nie załamuję się, trzeba iść do przodu, wyciągnąć wnioski. No ale najważniejsze, przybieram się za chwilę i kończę sadzenie krzewów, nowej kwaterki borówki, tam też będziemy nagrywać odcinki, więc będzie się działo. No i od wczesnej wiosny robienie rowów, sypanie torfu, kroczek po kroczku, 13 września i dzisiaj najprawdopodobniej wszystkie krzewy posadzę. Oczywiście gospodarstwo szkółkarskie Łasica. No cóż, kochani, wszystkiego w jednym odcinku nie nagram, nie opowiem. Ważne, że ze mną jesteś, oglądasz, łapkujesz, to mnie cieszy. No i dzisiaj konkretnie temat dla tych, którzy tutaj te borówki uprawiają w większych ilościach, no bo jednak to zakwaszanie jest bardzo ważne. Miłego oglądania. No i Tomek, dzięki za pomoc. Czyli mówisz, Tomek, że plantacje ludzie piękne mają, tak?
Mają bardzo ładne.
Tak powiem Ci, Tomek, to wygląda już ciekawie.
Mhm.
I co to będzie
Tu nam pokazuje przepływ cieczy, tak jakby roboczej, tak?
No i to dzisiaj będzie w dzisiejszym odcinku.
Tak jest.
Tego Mausera nie ruszamy, tu jest pod pożywkę.
Tak.
No okej.
Drugi mamy pod saletrę wapniową, no i trzeci użyjemy do kwasu.
Gapiłem, a tu już jest wszystko zamontowane. Czyli tu jest podłączenie i to będzie szło
Tak. Tak. Do magistrali.
do magistrali. Czyli jak pompka pracowała wcześniej, też w to miejsce pompowywane było.
Tak.
Czyli teraz pompki nie będziemy używać tej, która była...
No możemy to używać w trakcie sezonu jedno i drugie, tak? Tylko na razie po prostu tutaj chcieli zademonstrować naszym widzom, jak to wszystko działa i żeby zobaczyli po prostu.
Tak.
Że przy zakwaszaniu, w ogóle przy podawaniu całej pożywki, to jest tak jakby drugi miernik. Nigdy nie ufać jednemu miernikowi, czyli temu.
Mhm. Tak.
Zawsze dodatkowo jeszcze na polu lub zrobić sobie kranik jakiś do mierzenia i sprawdzać ten miernik, sprawdzać tym miernikiem, żeby jeden drugiego tak jakby kontrolować, tak?
Mhm. Przed chwilą też, Tomek, wspomniałeś, że właśnie według tych ekspertów mądrych głów powinno się od wczesnej wiosny do jesieni tą wodę zakwaszać, tak?
Tak, na wiosnę tak niektórzy twierdzą, polecają kwas fosforowy, później przechodzą w azotowy, a na koniec albo cytrynowy, albo siarkowy. To już w zależności po prostu od kto jakie ma tam wiedzę, jaki doradza, tak?
Doświadczenie. Właśnie część sezonu tutaj w tym mauzerze za pomocą tej pompki mieszadła zakwaszałem za pomocą kalfonu. Widzowie oglądali.
Tak jest.
Tutaj będziemy mieli alternatywę no tańszego zakwaszania.
Czyli, tak. Czyli na zakwaszanie kwasem.
No i właśnie, tu widzimy, że sonda w tej szklanej rurce do góry poszła. To sonda czy taka pływak?
Pływak.
I on...
Wskazuje nam tak jakby ilość wody zużytej na godzinę.
No. Aha.
Czyli tego roztworu rozmieszanego wody z kwasem.
Aha.
Tylko to sprawdzamy razem z odczytem na pH-metrze.
Kontrolnie będziemy robić na 200 litrów wody i według Ciebie taka dawka tego kwasu azotowego na 200 litrów, tutaj jeżeli przy tym, co my dzisiaj uruchomimy, według Ciebie ile litrów?
No w zależności od stężenia kwasu, ale zrobimy tam na razie 5 litrów wlejemy, zobaczymy jak będzie, no w zależności po prostu od pompy, bo najważniejsze jaką pompą podajemy, tak?
Okej. Okej, teraz tutaj odkręcił Tomek wodę, czyli zwykłą wodę, która leci teraz normalnie ze studni.
Tak, tak.
Sprawdzimy teraz, jak wspominałeś w poprzednim odcinku, na 2 pH metry.
Tak jest.
W sumie powiem Ci, że chyba tam jest 6,8.
No troszkę tego będzie. I teraz tak.
Mamy 6,9, tak?
Tak, 6,9 mamy.
I chwila, moment i spadło na 2,8. Dobrze i niedobrze, tak?
No w zależności, mówię, od wydajności pompy, tak? Tu mamy bardzo dużą wydajną pompę, no bo tą pompę to jest tak jakby wiele do różnego stosowania, tak? Ale dzisiaj tak nagrywamy, żeby to pokazać wam, jak to działa w praktyce.
Od czegoś trzeba zacząć.
Tak.
Początki.
Pompy są no różnego rodzaju, po prostu różne wydajności, w zależności od pompy głębinowej i dobieramy odpowiednio do każdego po prostu klienta.
A te ruchy będziemy widzieć po tym pływaku, tak?
Tak, tak. Jeżeli pływak podnosi się do góry, czyli tak jakby ta pompa działa i pokazuje nam po prostu przepływ.
I działa na maksimum, tak?
Teraz nie jest na maksimum. Na maksimum jakbym wykręcił, to brakłoby skali w pH-metrze, bo jest rozcieńczony kwas dobrze.
4,6, 4,5, tak?
Tak. Tak, tak, tak.
No. Bo tutaj już tą rurą idzie woda na plantację.
Idzie gotowa pożywka. Tak.
Z Twojego doświadczenia, Tomek, największe wpadki, jeżeli chodzi o stosowanie kwasów przy fertygacji?
Wpadki. Klient opowiadał, że wpadł mu kot do <laughs> kwasu siarkowego, zostało trochę sierści. <laughs>
Tu mamy 5,1.
No 5,2.
Takie kapanie, przepraszam kochani, ale to właśnie pada deszcz, a tu jesteśmy pod wiatą.
No 5.
Tak, czyli jest tyle samo. O, i nawet tu mamy 5,1 i tutaj też 5,1.
Kwasu.
No właśnie, dobrze, bo teraz tak, tutaj mamy jeden pH-metr, drugi, ale teraz do jakiej bezpiecznej liczby, no w skali.
Zejść, żeby nie poparzyć korzeni w borówce, tak?
Tak, tak.
Jak używacie po prostu na przykład, do jakiego poziomu schodzicie? 4,5, 4, 5? Ja bym takie pytanie po prostu do widza.
No. Piszcie komentarze, kochani. Ale tak chyba 4,5, nie? Do 5.
4, 4, 7, tak, no w zależności po prostu jak tam uważa, każdy po prostu ma swoje tam jakieś zalecenia. Bo spalimy korzenie. Ta jedyna bezpieczna taka, tego to jest 4,5 pH.
No właśnie, bo byśmy mogli teraz tutaj pompkę na maksimum ustawić, ale przecież teraz woda przecież leci na plantację i to też tutaj odkręcone chyba z tego co pamiętam na moją kwaterkę, więc zostawiamy teraz jak jest.
Tak.
No i teraz mamy praktycznie połowę września, no i kwas azotowy już raczej o tej porze no, odchodzi.
Już od koniec sierpnia to już odchodzi teraz albo kwas siarkowy, albo kwas cytrynowy, tak?
Cytrynowy.
W zależności po prostu kto jakie ma możliwości.
Dobra, załóżmy kwas cytrynowy, czyli tutaj pakujemy tego Mausera i przestawiamy rurkę i fru, i działa tak samo.
Tak. Na wiosnę już pokażemy wam, jak to działa wszystko razem. Teraz taki mamy taki pokazowy dla was po prostu, żeby poruszyć temat zakwaszania gleby w borówce.
I to jest temat wartościowy. W poprzednim odcinku też zostawiłem numer kontaktowy. Tomek, ja przede wszystkim dziękuję Tobie, bo tak, boróweczki na kanale Życie w Ogrodzie będą miały od następnej wiosny no, kwas azotowy w końcu.
Tak. Odpowiednie pH.
Tak. Więc to zostawienie sobie numeru kontaktowy w dzisiejszym odcinku, sama przyjemność. Można zatrzymać odcinek, z Tomkiem się skontaktować, bo naprawdę super robota na terenie całego kraju. Też jeszcze wspominałem, że i Czechy się włączają, że no tutaj jest...
Tak jest. Tak. Zapraszamy do zapisów, bo wiosną będzie ciężko.
Wiosną będzie ciężko, bo to właśnie chyba tego samego dnia się wszyscy odzywają.
Tak, przeważnie zaczynają się kwiecień, wszyscy się razem budzić, ale my zadziałamy całą zimę, a wiosną tylko uruchamiamy.
No. No i do widzów, którzy nie oglądali wcześniejszych serii odcinków, to tutaj właśnie mamy te sondy, które nam właśnie wyłapują pH i EC.
EC.
Czyli według Ciebie najważniejszy temat, jeżeli chodzi o fertygację w borówce, no to właśnie według Ciebie kwas azotowy,
Moim zdaniem najważniejsze to jest tak jakby podawanie za każdym razem minimalnej dawki nawozu, niż podawanie go raz w tygodniu, bo wiadomo, bo nie podaje się przeważnie tak podaje się, bo się nie ma na to czasu, tak?
tak.
A jak zrobimy sobie taką automatyczną fertygację, no to ustawimy sobie minimalną dawkę i ona, ta roślina dostaje za każdym razem delikatnie tego nawozu przy każdym podlewaniu.
To jest i w ogóle tak jak podlewanie, malutko, a często.
Tak, dokładnie.
Automatyczne to wtedy ustawiamy sobie nawet kilka cyklów dziennie, ale żeby było cykało po troszeczkę, a nie zalać od razu korzeń i później nie podlewać go przez 3 dni.
Cykało. Kochani, gdyby nie było współpracy z firmą Auto Agro Inter z Karłowa, to by nie było tematyki z fertygacją, no bo wszystkie złączki, nawadniania, pompki, mieszadła dostarczyła właśnie firma Auto Agro. Dzięki panowie, no i taki właśnie baner wywiesiłem przed gospodarstwem. Karłowo 2 Iłów.